Porozmawiajmy o sztucznej inteligencji. W ostatnim czasie jest o niej bardzo głośno i praktycznie nie ma osoby, która by o niej nie mówiła. Wiele osób jest przerażonych tym, co się dzieje, boją się, że utracą pracę lub że po prostu utracą znany im świat do tej pory. I ostatnio zdałem sobie sprawę, że ciekawe jest to, że kiedy wprowadzono nowe technologie, ludzie zawsze się bali. Yy, przykładowo, kiedy wynaleziono żarówkę, no to było bardzo wielu przeciwników tej <laughs> żarówki, tak, bo przecież na, na lampy naftowe były świetne i ludzie się po prostu bali tej elektryczności. Yy, tak samo było na przykład z internetem, też no, wiele osób było też tym przerażonych, tak? Było to coś nowego. A teraz nie potrafimy wyobrazić sobie życia bez żarówek czy bez internetu. Już to tak po prostu weszło nam w nawyk, że no, no naprawdę ciężko ogarnąć, jakbyśmy bez tego żyli teraz. Myślę, że podobnie może być ze sztuczną inteligencją. Ten strach po prostu może z czasem minąć, przyzwyczaimy się do tego i dostosujemy do tych zmian, które nadchodzą. Jednakże widzimy, że no mimo wszystko A I niesie wiele zagrożeń ze sobą i no jest to no, naprawdę kompletny nowy obszar, którego nie znamy. Ciężko określić tak naprawdę, w jaką stronę to pójdzie, jak to się wszystko rozwinie. No, mam nadzieję, że roboty nie przejmą kontroli nad światem. Na pewno bardzo wiele osób na tym zyska, na pewno bardzo wiele osób na tym straci. Tylko pytanie właśnie, w której grupie osób my będziemy. Czy damy radę jakoś się do tego dostosować, nauczyć się tych wszystkich narzędzi i myślę, że osoby, które dobrze to ogarną, będą w stanie dużo bardziej wyprzedzić konkurencję, bo ci, którzy gdzieś tam nie będą potrafili się w tym poruszać, no to będą mogli po prostu mniej zrobić niż my. Jeżeli na przykład chat G P T potrafi przeanalizować ogromne ilości danych, czego nie jest po prostu człowiek w stanie zrobić w tak krótkim czasie. A więc na pewno one będą pomocnymi narzędziami i całkiem możliwe, że zastąpią niektóre zawody. Ale także w miejsce tych zawodów na pewno powstaną nowe miejsca pracy, pewnie będzie ich mniej niż tych zlikwidowanych, no ale mimo to też się pojawią po prostu nowe zawody. Ciekawe jest też to, że teoria życia w symulacji staje się coraz bardziej prawdopodobna. I osobiście mi się nie podoba sztuczna inteligencja, w sensie, no sceptycznie na to patrzę, jak na przykład widzę, że można na przykład wziąć mój, mój głos i wizerunek i wkleić go na przykład do dowolnego filmu, w ogóle zedytować na dowolny sposób i będzie to na takiej jakości, że większość osób nawet nie zauważy, że jest to fake. I to jest właśnie też przerażające, że jaka będzie fala dezinformacji w internecie, w ogóle żeby odróżnić, co będzie fake newsem, a co nie, no to będzie bardzo trudne w przyszłości. Teraz jeszcze możemy poznać, że coś było zrobione przez komputer, ale myślę, że bardzo niedługo nie będziemy w stanie odróżnić pracy człowieka od pracy komputera. Przerażające jest to, jak wiele fake newsów powstanie. Na przykład już teraz można zobaczyć na TikToku filmiki z prezydentami i normalnie mamy ich jakby no, oryginalny głos. I też popularne było jakieś, kurde, nie pamiętam kogo to było, ale było tam pokazane jakieś przemówienie, w którym też jakaś właśnie znana osoba y, mówiła publicznie, no ale jej słowa były już całkowicie inaczej zmienione i no gdyby wam ktoś nie powiedział tak naprawdę, że to jest podmieniony głos, to, to nie wiedzielibyśmy o tym. I to jest właśnie przerażające, że tak naprawdę niedługo każdy będzie mógł y, zrobić jakiegoś fake newsa i nawet go nie będziemy w stanie odróżnić od prawdy, no przecież będziemy mieli zdjęcie, film, nagranie z głosem, wszystko będzie się zgadzało, że no przykładowo jakiś tam prezydent coś zrobił, czy coś powiedział, a tak naprawdę będzie to nieprawda. I wiadomo, się później zostanie pewnie obalony ten fake news, jak to gdzieś tam wyżej wyniesie go, ale zanim go zdementują, zanim powiedzą, że to jest fake, no to i tak on zdąży zebrać, podejrzewam, swoje żniwo. Planując ten film, także skorzystałem z czatu G P T i zapytałem się go, znaczy poprosiłem go o to, aby stworzył mi skrypt do tego filmu, abym, aby mi powiedział, co ja mam powiedzieć. I tutaj właśnie widzicie screenshota tego, co mi napisał. I właśnie jest tam wzmianka o wycieku prywatności, nie? Ludzie będą... Nasze życie prywatne będzie tak naprawdę no, coraz mniej prywatne, więc będziemy, ludzie będą wiedzieli dużo i podoba mi się to prezent, wszystko cyfrowe, wszystko można śledzić. Kamery wszędzie, inwigilacja, ja pierdzielę, masakra. To, co najbardziej mi martwi w związku z tymi sztucznymi inteligencjami, to jest to, że zabierze nam to wolność, że no nie będziemy po prostu już do końca wolnymi ludźmi, będziemy po prostu uzależnieni od tego. Chociaż już jesteśmy uzależnieni od telefonów. Chociaż tak naprawdę dalej jesteśmy wolni, tak? Jeżeli mam ochotę, mogę wyjechać gdzieś do lasu, zamieszkać w lesie, zbudować sobie jakiś dom tam z bali i, i żyć sobie prymitywnie, bez żadnych technologii, tak? No tak naprawdę nikt mi tego nie zakazuje, <laughs> ale no kurde, nie wydaje się to zbyt ciekawe tak żyć w izolacji. Znaczy jest, jest w tym coś fajnego, na pewno jest w tym coś fajnego. Chciałbym może tego spróbować, ale nie wiem, czy chciałbym tak żyć całe życie, bez, bez takiego kontaktu ze światem tak, tak całkowitego. Ale na pewno ta cisza, spokój jest czymś piękny, pięknym. Biorąc pod uwagę ewolucję człowieka, to też jeszcze nie dostosowaliśmy się do tej technologii, nasze mózgi się do tego nie dostosowały i nie za bardzo właśnie nasz, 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 nasz mózg jest bardzo łatwo oszukać. I on czasami nie potrafi właśnie odróżnić, co jest fikcją, a co nie. Dlatego bardzo wiele osób zatraca się w internecie, scrollując jakieś filmiki, bo yy, mózg nie, do, nie za bardzo potrafi jakby tak naprawdę zakodować, że to jest jakiś tam filmik i mamy szybkie dos, dos, wystrzały dopaminy w mózgu, bo mamy wrażenie, że przykładowo Przykładowo wiele osób ogląda filmiki motywacyjne i nic nie robią. Ale to, to też właśnie działa na takiej zasadzie, że oglądając te filmiki motywacyjne, czują się, jakby już coś robili, a tak naprawdę te filmy są no niepotrzebne. Okej, gdzieś tam czasami potrzebujemy jakiegoś bodźca do motywacji, ale oglądanie bez przerwy filmów motywacyjnych tak naprawdę wam nic nie da. A będziecie mieli tylko wrażenie, że zrobiliście coś pożytecznego. Jako że większość twórców właśnie pisze scenariusze do swoich filmów, ja zrobiłem to raz do filmu o inspiracji i wtedy no, dzięki temu mogłem po prostu płynnie mówić cały czas bez zacinania się, no bo po prostu mogłem przeczytać tekst. I pomyślałem, że nie będę tego robił. Pomyślałem, żeby zmienić moją nazwę na kanału na YouTubie na BezSkryptu, żeby moje filmy były raczej takie spontaniczne, żeby nie były właśnie takie stricte zaplanowane, ułożone, że wszystko musi być y, odpowiednio powiedziane. I może to będzie też taka właśnie fajna odskocznia od tych wszystkich tak naprawdę ustawionych filmów. I właśnie już tak za bardzo sam jak przeglądam internet i chciałem się nauczyć trochę o tej sztucznej inteligencji do tego filmu, to już samo mi się było trochę ciężko połapać, o co w ogóle w tym wszystkim chodzi. To mi dzwoni. Podsumowując, myślę, że na pewno bardzo wiele osób straci na sztucznej inteligencji, bardzo wiele osób na tym zyska i myślę, że no najważniejsze to po prostu śledzić to, interesować się tym, żeby nas technologia nie wyprzedziła. Chociaż dla człowieka jest ciężko gonić coś, co tak szybko się rozwija i być z tym na bieżąco, zwłaszcza że mamy wiele innych rzeczy do zrobienia. Co ciekawe, może nam to bardzo ułatwić życie. Z drugiej strony też możemy się przez to jeszcze bardziej rozleniwić, a wiele osób jest już bardzo leniwych, w tym ja, ale staram się walczyć właśnie z tym lenistwem, żeby no cały czas coś robić, bo jak się już człowiek zatrzyma i zatraci w jakimś TikToku, to jest koniec. I powiem wam, no, że trochę się boję tego, jak ten świat będzie wyglądał. Ale na ten moment też, no kurde, nie ma co chyba za bardzo gdzieś tam zakładać, obstawiać, bo przykładowo kiedy wybuchła pandemia, ten COVID, to tak samo wszystkie założenia były inne niż to się faktycznie potoczyło. Było też no, bardzo wiele paniki. I tutaj z tą sztuczną inteligencją może się dziać trochę podobnie, że właśnie jest dużo paniki, tak naprawdę niewiele osób wie tak naprawdę, o czym mówi, o co w ogóle z tym chodzi i co to w ogóle jest, a gdzieś tam się wypowiadają, sieją zamęt. Ja w sumie też tak naprawdę nie wiem, co to jest, no kurde, głupi jestem, nie? <laughs> Ale jestem bardzo ciekawy, co wy o tym myślicie, więc zachęcam, byście podzielili się waszymi spostrzeżeniami w komentarzach. I no, zachęcam was, abyście zostali tutaj na dłużej na tym kanale, ponieważ chcę dla was robić po prostu content, który będzie prawdziwy i mam nadzieję, że Yy, nigdy nie będę takim sztucznym youtuberem, chociaż może, może się wydaje, że jestem trochę sztuczny, ale to, to tylko dlatego, że nie jestem przyzwyczajony do tej kamery i po prostu muszę no, obyć się po prostu z byciem sobą przed ekranem, no, kamerą w sumie. I w związku też z tym, że internet, media, to wszystko sprawia, że jesteśmy tak przybodźcowani, pomyślałem, żeby zrobić detoks dopaminowy. Były, były one popularne jakoś rok temu, ale chciałem właśnie go też zrobić dla siebie. Jestem ciekawy, co by się zmieniło. Właśnie na przykład tak żyć przez tydzień bez internetu, bez jakichś takich rozpracza-, rozpraszaczy, ani takich właśnie szybkich zastrzyków dopaminy, typu jakieś fast foody i tak dalej. Myślę, że mogło, mógłby to być ciekawy eksperyment. I chciałbym taki film zrobić, yy, tylko nie do końca wiem, kiedy go zrobię. <laughs> Myślę, no myślę, że go na pewno zrobię, tylko, tylko muszę też sobie trochę rozplanować, jak to, jak to wszystko zrobić. A więc życzę Wam wszystkiego dobrego, nie zatraćcie się w świecie internetowym i trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, siema.